Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznego raportu na nadchodzący tydzień. Tydzień rozpoczynający drugą połowę wakacji. Nagrywam ten materiał w Wigierskim Parku Narodowym na Suwalszczyźnie. Bardzo piękne tereny leśne, jeziora, wspaniałe jezioro Wigry, pełne siedliska naturalne, siedliska zwierząt, rezerwaty przyrody, cudowne miejsca na odpoczynek i spacery po lesie, do których Was zawsze zapraszam, jak wiecie. Często właśnie chodzimy po lesie i tym razem z Suwalszczyzny. Co nas czeka w tym tygodniu? Wtorek, 1 sierpnia. 1 sierpnia zarazem zaczynamy go mocnym przytupem, mocnym akcentem. Pierwszą pełnią w sierpniu, ponieważ będą dwie. To jest niesamowite, będzie jeszcze 31 sierpnia pełnia księżyca, więc mamy dwie pełnie, taka wyjątkowa sytuacja. Raz w roku zdarza się, że mamy albo w jednym miesiącu albo dwie pełnie, albo dwa nowe. Więc mamy pełnię w znaku wodnika, słońce w lwie, księżyc w wodniku. Jak zwykle pełnia jest momentem najsilniejszej aktywności księżyca. Tak jak nów jest najsilniejszym momentem działania słońca, tak pełnia księżyca. Dlatego manifestują się księżycowe emocje. Lęki, niepokoje, pragnienia, tęsknoty, podświadomość, nasze różne procesy wewnętrzne, duchowe, emocjonalne. Ale to niekoniecznie jest złe. To jest taka trochę zła sława, nie, bardzo niedobra taka opinia na temat pełni, że ona jest taka zła niby. Przecież oczywiście, że nie. To jest pełnia w znaku wodnika, czyli wodnik jakby daje tutaj pewnego rodzaju silne procesy, a więc twórcze olśnienia, pragnienia, wolności, niezależności, buntu, sprzeciwu, robienia czegoś po swojemu. To właśnie kojarzymy z pełnią. W tym dniu bardzo harmonizuje ten, no, w sumie napięciowy dzień, piękny trygon Marsa z Jowiszem, czyli takiego działania, które harmonizuje bardzo energie twórcze, aktywne. Mars w końcu to jest planeta walki, agresywna, wojownicza, mocna, twarda. Ale Jowisz jest planetą harmonijną, szczęśliwą, pomyślną, benefikiem, czyli dobra, korzystna relacja między tymi planetami jest sprzyjająca dla wszystkich procesów związanych z tworzeniem, działaniem, walką, rywalizacją, sportem, aktywnością, zdrowiem, pokonywaniem własnych słabości. To jest dobry czas na to, żeby trenować swoje zdrowie. Latem nabieramy siły i energii. To jest fantastyczny aspekt na to, żeby nabrać energii, nabrać sił, nabrać mocy, poprawić swoją kondycję, sprawność, zdrowie, efektywność, siłę fizyczną, ale też i umysłową i intelektualną, ponieważ w zdrowym ciele zdrowy duch. To jest przecież jeszcze z czasów Platona takie starożytne podejście, że jednak Wspieranie ciała działaniami, wspieranie ciała jest dobre dla umysłu, dla psychiki na pewno. We środę, no już mniej przyjemny aspekt Merkury w opozycji do Saturna. Taki aspekt, który nie sprzyja procesom umysłowym, intelektualnym, a raczej przynosi napięcia, przynosi pewnego rodzaju obciążenia, zwłaszcza związane z naszym takim sposobem patrzenia na nasze problemy, nasze myślenie, procesy mentalne, umysłowe, to jest domena Merkurego, no a tutaj Saturn narzuca dyscyplinę i to taką w niekoniecznie przyjemny sposób. Więc wiele osób może być rozkojarzonych, to jeszcze będzie świeżo po pełni, może nieść to pewne napięcia, pewne przeciążenia systemu nerwowego i psychiki, więc dobrze będzie skupić się bardzo mocno na celu i jakby popracować z konkretem. Saturn lubi konkret, lubi precyzję, dyscyplinę umysłową, więc do tego zachęcam bardzo. Więc mamy tylko wtorek, środa, właśnie takie najważniejsze zdarzenia. Początku sierpnia, początek drugiej połowy wakacji, wykorzystajmy ją w pełni. Zapraszam Was bardzo serdecznie do mojej szkoły astrologii Solarius, która wystartuje jesienią. Zapisy już się odbywają. To jest moje 33 lata doświadczeń zawodowych, moich doświadczeń w pracy z klientem, z astrologią, z horoskopem. Ci wszyscy, którzy zgłębiają, lubią zgłębiać astrologię, tajniki wiedzy dotyczącej wpływu gwiazd na nasze życie. Zapraszam Was serdecznie. Nie tylko tych, którzy chcą się zawodowo zajmować astrologią, ale również tych, którzy po prostu chcą poznawać tę wiedzę. Wszystko, co w astrologii najfajniejsze, najlepsze. Astrologia urodzeniowa, czyli horoskop, interpretacja horoskopu. Astrologia partnerska, astrologia, czyli astrologia związków, astrologia wydarzeniowa, elekcyjna, czyli planowania różnych zdarzeń, wędrówka horoskopem po mapie. Czyli wszystkie najważniejsze techniki astrologiczne. Zapraszam serdecznie do mojej szkoły astrologii. Startuje już 15 spotkań. W ramach tej szkoły macie pakiet wszystkich moich kursów astrologii za darmo, których wartość wynosi 7000 zł, czyli to jest dla Was za darmo w ramach szkoły. Czyli wszystko, co umiem, co zrobiłem, to dla Was. 18 października startuje kurs online Tarot wróżebny. Dla tych wszystkich, którzy mają już pewne podstawy związane z tarotem, czyli nie wiem, no, poznali karty, znają ich symbolikę, ale jeszcze brakuje Wam praktyki. No więc to jest kurs dla praktyków, dla tych wszystkich, którzy chcą poznawać tarota w działaniu, w praktycznym zastosowaniu, czyli jak wróżyć tarotem, jak pracować z nim na poziomie też umysłowym, duchowym, medytacyjnym, rozwojowym. O tym wszystkim na tym właśnie kursie online. Pracujemy dużo w grupach.
Tak, online, ale możemy pracować w grupie. To jest możliwości technologiczne nam to ułatwiają. Natomiast tych, którzy chcą jeszcze bardziej rozwijać swój potencjał, bardziej wchodzić w tajniki stawiania tarota, zapraszam bardzo serdecznie. Od 20 do 22 października w Nałęczowie organizuję warsztat wyjazdowy Tarot wróżebny praktyka mistrza dla tych wszystkich, którzy chcą tarota poznawać w tym wymiarze bardzo praktycznym, ale w takiej wersji jednak face to face, osobiście. Czyli to już nie tylko online, ale też również w postaci naszych spotkań z ludźmi, w postaci wymiany informacji, doświadczeń, czyli dla takich osób, które już mają jakieś tam podstawy, coś robią i chcą się, że tak powiem, w tym tarocie rozwijać. Fantastyczny wyjazd, fantastyczne okoliczności, bo to Nałęczów. Ilość miejsc ograniczona, więc śpieszcie się, już się też oczywiście można zapisywać i do szkoły astrologii, i na kurs Tarot wróżebny 18 października online, i na tą właśnie, na ten warsztat wyjazdowy w Nałęczowie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Wigierskich Jezior. Cudowna okolica, piękne tereny, wspaniałe Wigierskiego Parku Krajobrazowego, pięknych lasów, pięknych jezior. Za nami właśnie jezioro Wigry. Warto do lasu paść, zobaczyć, co się fajnego dzieje, natura, odpoczynek. Zapraszam serdecznie za tydzień.